Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj Dowejko, redakcja Goniec.pl. Kolejny odcinek programu Karty na stół Państwa i Joanna Senyszyn, posłanka Koła Lewicy Demokratycznej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani posłanko, tradycyjnie na początku quiz polityczny, 22 pytania, można odpowiedzieć tak albo nie, ewentualnie pomidor. I na początku, czy jest Pani gotowa?
A co to znaczy pomidor?
Pomidor to znaczy nie wiem, czyli po prostu uniknięcie odpowiedzi jednoznacznej. Tak więc zaczynamy od pierwszego pytania. W swojej karierze zdarzyło mi się skłamać przed kamerą.
Nie.
Sejm często przypomina mi cyrk.
Tak.
Politycy powinni zarabiać więcej.
Nie.
Taca w kościele powinna być opodatkowana.
Tak.
Tusk i Kaczyński to wybitni politycy.
Bez przesady.
Pierwsza dama powinna otrzymywać pensję.
Nie.
Emerytury powinny być wyższe.
Tak.
ZUS jest już bankrutem.
Nie.
Polska służba zdrowia jest fatalna.
Tak.
TVP Info do likwidacji.
Nie.
Tadeusz Rydzyk to uczciwy człowiek.
Nie.
Zakaz handlu w niedzielę powinien być podtrzymany.
Nie.
Polakom żyje się coraz lepiej.
Tak.
Politycy nierzadko pracują ciężej niż pielęgniarki.
Tak.
Chciałabym być premierką.
Tak.
Prywatnie lubię wielu polityków, z którymi kłócę się publicznie.
Nie.
Jan Paweł II to wielki człowiek.
Nie.
Andrzej Lepper popełnił samobójstwo.
Pomidor.
Immunitet powinien być zniesiony.
Nie.
Nie lubię wielu członków swojej partii.
Nie.
Politycy nadużywają swoich przywilejów.
Tak.
I skłamałam, odpowiadając na jakiekolwiek z tych pytań.
Nie.
Tak więc będzie wysoki wynik chyba. Mi się wydaje, że przynajmniej 15 punktów, więc w czołówce. Natomiast pani profesor, po quizie, w którym mamy króciutkie odpowiedzi tak albo nie, przechodzimy już do szerszej formuły. No i na początek to, co się wydarzyło dzisiaj w Polskim Radiu nieoczekiwanie. Posłanka partii Razem Paulina Matysiak stwierdziła, że jeżeli Polska chce w ogóle zaczynać temat reparacji, no to powinna znów otworzyć na przykład sprawę zagrabionego mienia z ziem odzyskanych. No w internecie wylała się na nią raczej fala hejtu, w takim sensie, że może bardziej krytyki, tak to ujmijmy. No i partia Razem odcięła się trochę od tej wypowiedzi, twierdząc, że Polacy nic nie są winni Niemcom i tak Polsce należą się reparacje. Jak pani patrzy na tę sprawę?
Znaczy reparacje to jest odszkodowanie wojenne wypłacane państwu. Polsce już teraz reparacje się nie należą, ponieważ sprawa reparacji została ostatecznie zamknięta w latach 90., kiedy powstała Republika Federalna Niemiec, znaczy kiedy z RFN-u i NRD powstało jedno państwo niemieckie. Niemcy uznały granicę na Odrze i Nysie jako absolutnie nienaruszalną. I jeżeli mówimy o właśnie reparacjach dla państwa, no to oczywiście takim odszkodowaniem powojennym dla Polski było to, że mamy teraz granicę na Odrze i Nysie, że mamy Śląsk, Wrocław, że mamy Szczecin, że mamy kilkaset kilometrów linii brzegowej Bałtyku, że mamy Prusy Wschodnie i że Polska ma najlepsze granice w swojej całej tysiącletniej historii. To właśnie zakończyło sprawy reparacji. Natomiast zupełnie inną sprawą są odszkodowania, zadośćuczynienia dla żyjących jeszcze ofiar wojny, dla ludzi, którzy wojnę przeżyli. I tutaj oczywiście można się od Niemiec domagać różnego rodzaju odszkodowań, zadośćuczynień. No a to, że żadnych reparacji nie dostaniemy, to jest oczywiste, ale że rząd Morawieckiego nawet o nie nie występował, dlatego że kiedy obliczono te 6 bilionów, to w konsekwencji napisano notę dyplomatyczną, w której słowo reparacje nie występuje. Rząd wystąpił o odszkodowania, zadośćuczynienia, a nie o reparacje. Także przestańmy mówić bzdury, przestańmy używać słów, które nie pasują do danej sytuacji. Polska jako państwo już żadnych reparacji nie dostanie. Sprawa została definitywnie zamknięta. Odszkodowania dla obywateli są możliwe.
A wypowiedź jak pani ocenia pod tym kątem, że no, mimo wszystko Polska znajdowała się w obozie zwycięzców, no a Niemcy w obozie przegranych?
Nie no, oczywiście to myślę, że raczej to należy traktować albo jako przejęzyczenie, albo, bo na pewno Niemcom od Polski się nic nie należy. Natomiast, no jak mówię, można by się zastanawiać, co Rosjanie powinni dać Polsce, ponieważ kiedy cztery mocarstwa zwycięskie, czyli Wielka Brytania, Francja, Stany Zjednoczone i Związek Radziecki układały się w sprawie powojennego świata, to wówczas Polsce nie przyznano żadnych reparacji, a jedynie mieliśmy otrzymać część reparacji, które zostaną wypłacone Związkowi Radzieckiemu. No i co do tego nie ma jasności. Niektórzy twierdzą, że żadna część nie została nam wypłacona, więc jeżeli tak się stało, no to tę część, którą Związek Radziecki miał nam dać zgodnie z umową, to powinniśmy otrzymać. Więc być może to miała na myśli posłanka Paulina Matysiak.
Zresztą weźmy pod uwagę, że nawet przecież granice Polski nie były negocjowane z Polakami, to było wbrew karcie atlantyckiej, no ale też jest historia, tego raczej nie zmienimy, dlatego
No ale na szczęście mamy najlepsze granice w historii Polski. Więc bardzo bardzo dobrze może, że inni nam takie mądre granice wynegocjowali.
teoretycznie może im bardziej na zachód, tym lepiej, można pójść taką maksymą. Natomiast pani profesor temat ekonomiczny, temat inflacji wyniosła na w lutym rok do roku 18,4%, mimo tego, że miała już tylko i wyłącznie spadać, w ciągu miesiąca wzrosła o prawie 2 punkty procentowe. No, najbardziej wzrósł na przykład cukier 85%, no ale są również inne produkty, które urosły ponad 1/4, czyli no ponad tą inflację. Dlatego krótkie pytanie do pani. Jak pani ocenia strategię rządu walki z inflacją i gdzie ewentualnie widzi pani w nim błędy i jakie?
Przede wszystkim trudno powiedzieć, że rząd ma jakąś kompleksową koncepcję walki z inflacją. To są raczej działania doraźne, działania, które mają spowodować, że Polacy nie wyjdą na ulicę, buntując się przeciwko stałym podwyżkom cen. No teraz musimy sobie uświadomić, że rzeczywiście ta inflacja będzie już opadać, ale co to znaczy, że inflacja będzie opadać? Ceny będą rosły w dalszym ciągu, tylko w tempie mniejszym niż dotychczas. A więc musimy się nastawić na to, że jeszcze pewnie do końca tego roku ceny wzrosną, aczkolwiek to będzie się już wygaszać.
Tak więc krótko i na temat, miejmy nadzieję, że rzeczywiście tak będzie. Jednak znów co do historii, w ostatnim tygodniu Sejm głosował uchwałę w obronie dobrego imienia Jana Pawła II. To wszystko po materiale TVN-u. Ciekawostka, przed tym głosowaniem, przed tym materiałem TVN-u w grudniu zeszłego roku 58% Polaków wskazało Jana Pawła II jako swój autorytet, reszta albo nie wiedziała, albo nie uważała Jana Pawła II za swój autorytet. No a dzisiaj 72% Polaków uważa Jana Pawła II za swój autorytet. Ogromny wzrost, 14 punktów procentowych. Więc pytanie krótkie do pani, czy opozycja przypadkiem nie strzeliła sobie w stopę, jeżeli chodzi o tę sprawę, bo widzimy, że Polacy zareagowali trochę w inny sposób może niż niektórzy się spodziewali.
Znaczy opozycja nie miała z tym działaniem nic wspólnego. Opozycja była przeciwna jakimkolwiek uchwałom. No po pierwsze, nie można bronić czegoś, co nie istnieje. Jan Paweł II nie ma dobrego imienia, więc trudno go bronić. Po drugie, Sejm w ogóle nie jest od oceniania ani moralnej postawy poszczególnych ludzi nieżyjących. Od tego są historycy. Natomiast no, pokazane zostały rzetelne materiały przez TVN. I tutaj to nie opozycja rozpętała, to był już siódmy film z serii Bielmo. No, tym razem właśnie pokazywał, że Jan Paweł II, kiedy był biskupem, kiedy był kardynałem, kiedy był metropolitą krakowskim, to ukrywał pedofilów. No, sam Jan Paweł II mówił, że prawda wyzwoli, nie lękajcie się. No wtedy wszyscy myśleli, że to Polacy się mają nie lękać, a to się okazało, że to mają się kościelni pedofile nie lękać, że włos im z głowy nie spadnie. No jest to zadziwiająca oczywiście reakcja Polaków, no bo kiedy dowiedzieli się, że, tak, dzisiaj również ukazały się badania zamówione przez RMF i przez dziennik, chyba Gazetę Prawną, które pokazują, że 9,5% Polaków, czyli prawie 3 miliony, nabrało większego szacunku do Jana Pawła, kiedy się dowiedzieli, że chronił pedofilów. No to jest wynik, którego w ogóle nie można zrozumieć, bo dowodzi jakiegoś zaćmienia umysłu tej grupy.
A może to jest zupełnie inaczej, że po prostu Polacy nie mają zaufania do tego materiału, nie wierzą w to, co jest w nim zawarte, też uważają, że to, co przekazywała komunistyczna bezpieka, to jest po prostu nieprawda albo to jest sfałszowane. No i też biorą pod uwagę, często podnosi się taki argument, że za życie Jana Pawła II nie miał praktycznie przeciwników. Zresztą tak jak często w Polsce się dzieje, dopiero właśnie na grobach zaczyna się próbować pewne legendy, pewne pomniki burzyć.
Ależ oczywiście, że to nieprawda. Miał przeciwników, krytykowałam zawsze Jana Pawła II, nigdy nie był moim ideałem. Ma na sumieniu miliony ofiar.
Przecież zabraniał używania prezerwatyw, kiedy szalała epidemia AIDS w Afryce i do tej pory tam są rejony, gdzie 90% jest zarażonych AIDS wirusem HIV, czyli ma AIDS. Jan Paweł II wręcz twierdził, że nawet w małżeństwie, jeżeli mąż jest zarażony wirusem HIV, to żona nie ma prawa odmawiać mu seksu, a prezerwatyw używać nie wolno. Kazał rodzić zgwałconym Bośniaczkom dzieci, podczas gdy tam gwałty miały charakter takiej, no to była przemoc wojenna, miała właśnie zastraszyć przeciwników. Także tutaj są tysiące rzeczy, które Jan Paweł II zrobił bardzo złych. Częściowo jego stosunek do pedofilii w Kościele wynikał z faktu, że on był zwolennikiem tak zwanej etyki, to się nazywa etyka zasad, etyki zasad. Zgodnie z tą etyką zasad, no właśnie on w ogóle nie współczuł ofiarom gwałtów pedofilskich, wręcz uważał, że te ofiary też w jakiś sposób zgodnie z etyką tą są winne, dlatego że etyka zasad mówi, że niewłaściwe jest sprzeniewierzenie się zasadom. W tym wypadku gwałtów czy przestępstw pedofilskich to sprzeniewierzenie się katolickiej zasadzie, że seks należy uprawiać tylko w sakramentalnym związku małżeńskim. W związku z tym nawet ten nowy kodeks prawa kanonicznego, który podpisał Jan Paweł II 5 lat po swoim wyborze na papieża, to zrównał przestępstwa pedofilskie wobec dzieci z uprawianiem seksu przez kapłanów z dorosłymi osobami, ponieważ właśnie z punktu widzenia tej etyki zasad to jest to samo, bo tutaj po prostu łamie się tą zasadę, że seks tylko jest w sakramentalnym związku. Jan Paweł II to był po prostu zły człowiek, który interes Kościoła przedkładał ponad interes ofiar księży pedofilów, ponad właściwie interes gwałconych kobiet, ponad wszelki interes. No, to była ta kultura tajności, którą kultywował, żeby zamiatać wszystko pod dywan, udawać, że się nie wie, o co chodzi.
Przyjaźnił się z pedofilami, z Degollado, o którym wiadomo, że gwałcił setkami dzieci, w tym własne, których też miał kilkoro. No to nie przeszkadzało Janowi Pawłowi go hołubić. Także ocena Jana Pawła II no na Zachodzie już jest katastrofalna. U nas ciągle rzeczywiście tak Polacy pragną mieć tego swojego świętego, chcą mieć, Polacy, polscy katolicy, chcą być dumni z czegoś i myślę, że tutaj stosują taką psychologiczną zasadę wyparcia. Po prostu gdyby przyznali, że modlili się do faceta, który ukrywał pedofilów, to źle by się z tym czuli. Więc żeby nie stracić dobrego szacunku do siebie, będą pewnie do śmierci udawać, że to był anioł wcielony.
Na pewno jeszcze debaty wokół postaci Jana Pawła II będą trwać, lecz wracając już do teraźniejszości, nowelizacja kodeksu wyborczego, czyli między innymi dowożenie osób starszych do lokali wyborczych, większa ilość komisji obwodowych w mniejszych miejscowościach. Jak pani to ocenia, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość mówi, że to jest profrekwencyjne działanie, prodemokratyczne, natomiast opozycja mówi, że nie, to jest dbanie o swój elektorat, to jest dbanie o elektorat w mniejszych miastach, o elektorat wśród emerytów, starszych ludzi, nie ma to nic wspólnego z demokracją.
To znaczy tak, prawda jest jak zwykle pośrodku. Oczywiście umożliwienie, ułatwienie dostępu do głosowania osobom starszym, osobom z niepełnosprawnościami jest jak najbardziej wskazane, ale ono mogłoby się na przykład odbyć poprzez głosowanie internetowe, a nie poprzez dowożenie. Natomiast PiS może się na tym absolutnie przejechać, dlatego że wcale nie jest powiedziane, że ludzie skorzystają z tej możliwości. Może skorzystają, może nie skorzystają, tego nie wiemy, ale zamysł PiS-u jest nieuczciwy. Zamysł PiS-u jest taki, żeby ułatwić dostęp do głosowania ludziom, o których PiS uważa, że będą głosowali na PiS.
Tak więc zobaczymy, ponieważ jeszcze jest jedna kwestia w tej sprawie, no bo teoretycznie nie wolno przy tak krótkim okresie do wyborów zmieniać zasad gry, tak? Komisja Wenecka nawet tutaj rekomenduje rok, przyjęto wcześniej, że 8 miesięcy, teraz mamy do wyborów no, do kalendarza wyborczego 6 miesięcy, no a takie zmiany, no ale to już weszło w życie, tego raczej nie cofniemy.
Tak. Znaczy, ale PiS łamie prawo na każdym kroku, ma prawo za nic, stosuje je wybiórczo, tak jak jest wygodnie i po prostu dokonał takiej zmiany, która no, do końca nie wiemy, jaki przyniesie skutek, dlatego że my tak ciągle mówimy, że żeby była, że właściwie wszystkie partie mówią, że to należy zachęcać do tego, żeby jak najwięcej Polaków poszło do głosowania. No po pierwsze, prawo wielkich liczb mówi, że przy odpowiednio dużej reprezentacji proporcja w części jest taka sama jak w całości, co oznacza, ponieważ do wyborów, no nawet i gdyby poszło 50%, to to jest 15 milionów, no to to już jest tak duża liczba, że proporcja w tych 15 milionach będzie mniej więcej taka jak w 30 milionach uprawnionych do głosowania.
Pani profesor,
Zupełnie, jeszcze tylko powiem, że i to jest właśnie hipokryzja tych partii, bo naprawdę to one wcale nie chcą, żeby wszyscy szli do wyborów w większej liczbie, tylko żeby ich elektorat szedł w większej liczbie, a inny elektorat, że
i tak właśnie funkcjonuje polityka. Natomiast pani profesor, przechodząc już do ostatniego segmentu naszej dzisiejszej rozmowy, czyli pytań bardziej związanych z pani postacią, z życiem politycznym, z sprawami prywatnymi. Na początek cecha charakterystyczna Joanny Senyszyn, no to na pewno jest głos. I pytanie do pani, czy pani kiedykolwiek się zastanawiała, czy właśnie on był pani największą wadą, czy właśnie największą zaletą, czy właśnie on pozwalał na takie rozróżnienie wśród tłumu?
głos. Początkowo wydawało mi się, że jest wadą, dlatego że nawet moi znajomi z partii, o których wiedziałam, że są życzliwi, mówili: Joanna, ty tak skrzeczysz, że ciebie nie można słuchać, bo nie zwraca się uwagi na to, co ty mówisz, chociaż mówisz bardzo mądrze i słusznie, ale zwraca się uwagę na ten skrzeczący głos, jakby ktoś tam po szybie pisał kredą. No i wtedy postanowiłam ten głos swój nieco zmienić. To było na początku kadencji mojej pierwszej, czyli gdzieś tam w 2002 roku. Zaczęłam uczyć się mówić inaczej. To oczywiście nie ma nic wspólnego z logopedią, dlatego że ja wymowę mam bardzo dobrą, natomiast no, nauczyłam się mówić z przepony, a nie z krtani. No i to miało bardzo pozytywny skutek, ponieważ wcześniej, jak miałam kilka godzin wykładów bez przerwy, znaczy z takimi 15-minutowymi przerwami, to czasem potrafiłam już zaniemówić. A kiedy nauczyłam się inaczej mówić i ten mój głos tak właśnie trochę się obniżył, okazało się, że złagodniał, ale w pewnym momencie już przestałam robić te ćwiczenia, bo zauważyłam, że ten łagodniejszy głos powoduje, że również w ogóle ja się robię łagodniejsza, a wcale nie chcę być łagodnym politykiem.
Pani profesor, kolejne pytanie, która praca jest lepsza? Czy praca europosła, czy praca posła na Sejm Rzeczypospolitej?
Czy to są dwa zupełnie różne zajęcia, dlatego że tutaj w Sejmie jest się w zasadzie uzależnionym od klubów czy koła, w którym się jest w dużym stopniu, dlatego że nawet poprawki nie można zgłosić bez zgody klubu. To się tak zmieniło od czasów, kiedy ja zaczynałam posłowanie. Natomiast w Europarlamencie poseł jest instytucją. Poseł może zabrać głos na każdy temat, napisać do Komisji Europejskiej. No tutaj może interpelację oczywiście sam też pisać. No, na pewno Europarlament jest takim swoistym wygnaniem, dlatego że chociaż tam się uchwala 70% prawa obowiązującego w krajach członkowskich, w tym w Polsce, to jednak te 30%, czyli wiek emerytalny, podatki, ochrona zdrowia, szkolnictwo, no to decyduje się w polskim parlamencie. Również ci posłowie są zapraszani do mediów, mają większą możliwość takiej bezpośredniej rozmowy ze swoimi wyborcami. No, praca w Parlamencie Europejskim jest praktycznie w każdym tygodniu od poniedziałku do piątku, więc czasu na spotkania z wyborcami jest dużo mniej. A teraz na przykład pani marszałek tak ułożyła pracę Sejmu, że do wyborów będzie tylko Sejm raz w miesiącu przez 2 lub 3 dni.
Pani profesor, i na koniec, jaki był największy polityk trzeciej RP i czy według pani Polska zrobiła ogromny krok do przodu od czasu upadku komunizmu?
Znaczy, w ogóle, czy zrobiła krok do przodu? No na pewno dużo się zmieniło. Przede wszystkim, ale cały świat się zmienił w ostatnich latach. Przecież ten postęp również technologiczny nastąpił nieprawdopodobny. Także kiedy dzisiaj młodzi ludzie myślą o tych dawnych czasach, to wręcz, znaczy myślą, no czytają, to wręcz nie wierzą, że można było żyć bez komputerów, bez telefonów. No świat idzie oczywiście do przodu. Natomiast w PRL-u była prowadzona polityka niskich płac i w dalszym ciągu po 1989 roku nic się nie zmieniło. Mamy politykę niskich płac, bo Polacy zarabiają dużo mniej niż średnio w Unii Europejskiej. Emerytury są wręcz głodowe. Także no, pod pewnymi względami oczywiście nastąpiły zmiany na lepsze, wynikające w ogóle z rozwoju społeczno-gospodarczego świata, pod pewnymi względami na gorsze. No w tej chwili to przecież my zaśmiecamy w takim stopniu naszą planetę, co było nie do pomyślenia w czasach PRL-u. No wtedy mleko było tylko w szklanych butelkach na wymianę. Plastikowych żadnych nie było, ani butelek, ani pojemników, ani opakowań, ani siatek, absolutnie niczego. No a teraz wiemy, że ten plastik to już pływa po morzach i oceanach i to jest wielkości dużego państwa i szkodzi oczywiście i zwierzętom, i środowisku naturalnemu, temu morskiemu. Także nie ma takiej jednoznacznej odpowiedzi. Po prostu każde czasy mają swoje uroki, mają swoje wady. No, ekonomicznie, jeśli to analizować, to oczywiście, że ogólnie poziom życia się podniósł, ale w dalszym ciągu mamy ludzi bezdomnych, mamy wielopokoleniowe zasiedlanie mieszkań, dlatego że młodzi ludzie nie mają swoich mieszkań i naprawdę łatwiej im było dostać mieszkanie w PRL-u niż obecnie, bo tyle, ile mieszkań tanio budowano w PRL-u, to absolutnie teraz tak nie jest. Nie wiem, czy
Pani profesor, i jeszcze imię i nazwisko polityka, który był dla pani taką ikoną, czyli takim najlepszym politykiem.
sama dla siebie jestem sterem, żeglarzem, okrętem. Joanna Senyszyn.
I tym manifestem kończymy naszą dzisiejszą rozmowę. Bardzo Państwu dziękuję za obecność i mojemu dzisiejszemu gościowi, którym była pani profesor Joanna Senyszyn.